W studio Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, zorganizowanym w kuluarach Europejskiego Forum Nowych Idei, mam wielki zaszczyt gościć dyplomatę, byłego ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej w Estonii i na Słowacji, a także dyrektora biura NATO w Moskwie, pana Tomasza Chłonia. Dzień dobry, panie ambasadorze. Rzecz jasna, ze względu na pańskie doświadczenie zawodowe, sprawy bezpieczeństwa, które są również ważne oczywiście dla gospodarki, będą pierwszoplanowe w naszej rozmowie. Świat staje się coraz bardziej niebezpiecznym miejscem. Konflikty, które jeszcze parę lat temu, dekadę sądziliśmy, są zamrożone na, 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 na bardzo, bardzo wiele lat, nagle się rozmrażają, nagle y, widzimy y, zmieniającą się konfigurację sił na Zakaukaziu, myślę o Górnym, Górskim Karabachu, na Bliskim Wschodzie, to co się dzieje teraz w strefie Gazy, w Izraelu, rzeczywiście jest ogromnie niepokojące i zaangażowanie wszystkich postronnych sił. Wiemy, że te ogniska zapalne, jest ich całe mnóstwo, a NATO, które z naszej perspektywy wydaje się być gwarantem bezpieczeństwa, bezpieczeństwa całego kontynentu, ale całej tej półkuli północnoatlantyckiej, która współpracuje, by światu to bezpieczeństwo zapewnić, dosyć długo deliberuje czy przygotowuje się do podjęcia tych wyzwań. Jak pan ocenia, czy NATO jest gotowe do tych wyzwań, które nam w tej chwili towarzyszą i jak pan widzi rozwiązanie takiego problemu, jeżeli nie jest?
Te, ten niebezpieczny świat, który stał się jeszcze bardziej niebezpieczny w ostatnich latach, w moim przekonaniu jest to efekt domina. A więc wojna w Ukrainie spowodowała to, że napięcia w innych częściach świata bliżej, dalej zaczęły narastać, a niektórzy gracze po prostu wykorzystali tę sytuację, że świat jest zajęty Ukrainą. Um,
Czyli sądzi pan, że to jest troszkę podżegane też, prawda? I wspomagane.
to znaczy sądzę, że gdyby nie wojna na Ukrainie, w, w Ukrainie, to do, do siłowego przejęcia Górskiego Karabachu by nie doszło.
By nie doszło.
Tak? Myślę, że Rosja miała interes w tym, żeby ten konflikt etniczny między Armenią i, i terytorialny między Armenią a Azerbejdżanem utrzymać, tak? Tak jak, jako, jako konflikt o niskim, o niskiej intensywności.
Jasne.
Ale w sytuacji, kiedy jest zajęta Ukrainą, Myślę, że prezydent Alijew poczuł się na tyle silny, że może sytuację.
Jeszcze ma Turcję, prawda?
Ma Turcję, jest, jest dużo bardziej zasobny niż, niż prowadzi grę z Unią Europejską, więc tutaj to, to nie jest fizyka jądrowa, żeby tego rodzaju wniosek wys, wysnuć i myślę, że również to, co się stało w Izraelu, pewnie by było niewyobrażalne bez wojny w Ukrainie.
W... I prowadzi swoją grę z Unią Europejską, bo ma surowce.
To znaczy, wiemy, że przedstawiciele Hamasu byli w Moskwie.
Oczywiście.
Wiemy, że w interesie Moskwy jest to, żeby napięcie na Bliskim Wschodzie było, e, narastało. Z różnych przyczyn oczywiście. Świat będzie mniej, tak przynajmniej kalkulują na Kremlu, zwracał uwagę na to, co się dzieje w Ukrainie. Świat będzie zaniepokojony tym, że rosną ceny energii elektrycznej, <laughs> a przede wszystkim do strategicznego układu, który się szykował między Izraelem i Arabią Saudyjską z udziałem Stanów Zjednoczonych, pewnie nie dojdzie. Trudno za, za zakładać, żeby te negocjacje, które już były dość zaawansowane, zostały zwieńczone sukcesem w, w obecnej sytuacji. Więc to, ja mówię, efekt domina, a, a sprawcą jest, jest mocarstwo, które jest członkiem Rady Bezpieczeństwa O N Z i powinno stać na straży ładu międzynarodowego, a jest pa- państwem hultajskim, mówmy się w ten sposób, i z przywódcą, który chce odwrócić bieg historii i powrócić do, do zupełnie innego układu i architektury bezpieczeństwa międzynarodowego. Myśmy te sygnały oczywiście mieli wcześniej, no bo przecież i, i, i polityczne deklaracje samego Putina i potem e, wojna w Gruzji, ale, ale świat był taki, znaczy Zachód był uśpiony w jakimś sensie. Znaczy Putinowi udało się doprowadzić do sytuacji, że ta reakcja Zachodu była, no, wie pan, to co się stało w Madrycie i w Wilnie, to jest ekspres. Jeżeli chodzi o zareagowanie na, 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 na reagowanie NATO na sytuację kryzysową.
Czyli tak szybko podjęto. To, tak, tak.
Natomiast Gruzja była taką lekcją bardzo bolesną dla wszystkich.
Myśli pan, że to wtedy był ten, kiedy należało się przebudzić, czy wcześniej coś przespaliśmy?
Ja myślę, że, ja myślę, że, że tak. Ja myślę, że ja, ja bym nie zarzucał kanclerz Merkel jakiejś takiej złej woli, wie pan. Ani no, z Sarkozym to, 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 to różnie, ale myślę, że Merkel autentycznie uważała, że da się z Rosją zrobić interes, również w sprawach bezpieczeństwa. I jakoś sprawić, tak jak zresztą to było w strategii NATO przyjętej jeszcze w Lizbonie w dwa tysiące dziesiątym roku, a więc, a więc jeszcze już po Gruzji, że celem NATO jest strategiczne partnerstwo z Rosją. Więc tutaj, tutaj się no, no po prostu i na niej spoczywa ta historyczna odpowiedzialność, wydaje mi się, za to, że w dwa tysiące ósmym roku w Bukareszcie nie przyjęto Ukrainy do, do sojuszu.
Wie pan, ja jest...
Natomiast po, po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jednak ja byłem troszkę zaskoczony tym tempem reakcji NATO, bardzo szybką dyslokacją sił sojuszniczych w, w, na flance wschodniej, bardzo szybko wzrosła liczebność, um, przygotowa-, przygotowaniem nowej strategii czy koncepcji strategicznej sojuszu, która jest bardzo dobrą strategią, i uruchomieniem pomocy dla Ukrainy.
Która była szybka, prawda? Tak.
Prawda? Więc to, co powinno w tej chwili przyświecać decydentom i sojuszowi, państwom członkowskim, to jest konsekwencja. To jest wdrażajmy koncepcję strategiczną, ona jeszcze nie jest wdrożona, bo tam są bardzo ambitne cele, w tym zwiększenie sił reagowania z czterdziestu tysięcy do trzystu tysięcy, proszę sobie wyobrazić, prawda?
No, jest to znaczący postęp, tak.
Um, jakby powrót do traktowania Rosji jako głównego zagrożenia i w związku z czym adaptacja NATO do tego zagrożenia i przygotowanie takich mechanizmów odstraszania, bo to jest głównym celem sojuszu, niedopuszczenie do wojny, więc takich mechanizmów odstraszania, żeby Rosja nie ważyła się um, zaatakować jakiegokolwiek członka sojuszu. Więc mówię, konsekwencja, wdrażanie koncepcji strategicznej i, i pomocy Ukrainie. I oczywiście nie wiemy, jak to dalej się rozwinie tak do końca. Trudno nam jest, wie pan, prorokować, ale myślę, że klucz leży w, w, w Ukrainie. Znaczy, nie można dopuścić do, do jakiegoś, do sytuacji, w którym Zachód zaczyna się zastanawiać, czy warto pomagać dalej. Tu jest taka odpowiedzialność też na, na, na Polsce spoczywa, żeby, żeby jednak ta jedność, mimo problemów gospodarczych, mimo punktów, punktów zapalnych w, w innych regionach świata, żeby to był, to był absolutny priorytet.
Nie obawia pan się... Aha.
I jednocześnie, jednocześnie, jednocześnie ta ścieżka wejścia Ukrainy do, do, do NATO powinna być jasno określona w, podczas szczytu w Waszyngtonie w przyszłym roku.
Zgoda, to wszystko tak, ale sam pamiętam ze swoich doświadczeń i pracy że dziennikarskiej, że Rosjanie są bardzo skuteczni, jeśli chodzi o rozbijanie jedności Zachodu. To, że jesteśmy w tej chwili tak zjednoczeni wokół sprawy ukraińskiej, na pewno jest fenomenem i, i budzi, i budzi złość na Kremlu. Jestem, jestem o tym głęboko przekonany. Ale pamiętam choćby negocjacje wokół y, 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 słynnych lotów transsyberyjskich, kiedy się okazywało, że Rosjanie jednym przyznawali, drugim nie przyznawali, choć mamy jednolity wspólny rynek, choć komisja właściwie to wszystko negocjowała, ale Lufthansa dopuścimy, lotu nie dopuścimy.
Tak,
I oni to bardzo świadomie wszystko rozgrywali.
tak,
Czy nie obawia pan się, że te gry na kontrowersjach pojawią się znowu, a zmęczenie przedłużającym się konfliktem sprawi, że państwa rzeczywiście będą patrzeć bardziej nie na to, ile zyskają na ewentualnej odbudowie Ukrainy, bo tu też mamy kandydatów do liderskich pozycji, ale powrót do business as usual relacji z Moskwą może być też czymś pociągającym.
tak.
W końcu jest daleko.
No, no zgadzam się, że dla niektórych na Zachodzie ten scenariusz jest preferowany, tak? Powrót, powrót do relacji z Rosją, ale wydaje mi się, wie pan, że Rosja straciła pewne bardzo mocne instrumenty i argumenty, które pozwalały jej dzielić Zachód. No przede wszystkim ilość, ilość gazu i ropy, która, która była przed wybuchem tej pełnoskalowej wojny w Ukrainie dostarczana do, do, do Europy, spadła dziesięciokrotnie.
To się zmniejszyło.
Więc to już, wie pan, staje się, staje się takim marginalnym instrumentem. Rosja gospodarczo, jako partner handlowy, nie jest jakimś wielkim, atrakcyjnym rynkiem, umówmy się. Rosja odpowiada za, za półtora procent globalnego produktu, krajo, produktu krajowego, prawda? Globalnego produktu. Więc
Potencjał nuklearny to jest to chyba, co jeszcze zostało.
nie ma, to jest potencjał nuklearny, którym Rosja straszy, ale ja mam wrażenie, że, że Kreml pozostawił tu pewne pole do działania propagandystom mediów rosyjskich, którzy troszkę tą spiralę strachu nakręcają, ale sam daje sygnały, że albo się wycofuje, albo
Nakręcają.
Albo w ogóle nie, jakby nie, nie angażuje się w, ten, w tą, nazwijmy to, dezinformację nuklearną. Bowiem zdaję sobie z tego sprawę, że te, to może spowodować, że jakby ten środek zastraszania się mocno zdewaluuje. Jeżeli oni, oni będą to powtarzać na każdym kroku, prawda, to, więc ja osobiście nie odczuwam jakiegoś zagrożenia z, te, z tej strony, prawda? No ale rozumiem, że inni mogą, mogą być podatni. Więc owszem, zostało to, zostało to w, w arsenale instrumentów oddziaływania na, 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 na opinię publiczną na Zachodzie, ale ja bym te, roli tego, tego czynnika nie przeceniał.
Nie przeceniał.
W związku z czym uważam, że jest szansa na zachowanie tej jedności, mimo, tak, mimo że Zachód ma swoje problemy, partie skrajnie prawicowe, populistyczne dochodzą do głosu, prawda, jeżeli nie do władzy, ale ja myślę, że, że jest pewna granica i to świetnie wczoraj podczas otwarcia konferencji powiedział redaktor Bendyk, że Europa jest jednak nadal projektem atrakcyjnym i świadectwo tego dają codziennie Ukraińcy, którzy walczą o, o, o to, żeby, żeby zwyciężyć w tej wojnie, a jednocześnie otworzyć sobie drogę do, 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 Unii, do, do Unii Europejskiej.
Była i jest,
Europa jest potrzebna, potrzebna, potrzebna światu z wielu względów i ta świadomość tej roli, ta taka strategiczna wizja, w jakim kierunku Europa może się rozwijać i znaczyć w świecie, ona ma szansę przeważyć.
dobrze, panie ambasadorze, była i jest atrakcyjna z całą pewnością dla, dla wschodniej Europy. Myślę, że była i jest atrakcyjna wciąż, choć mniej pewnie, bo mniej o tym już będą wiedzieć, dla Rosjan. Jako dyplomata pewnie pan mi odpowie w bardzo dyplomatyczny sposób, ale czy mamy zatem myśleć o architekturze bezpieczeństwa europejskiego, no w takich zimnowojennych nieco parametrach, to znaczy Rosjanie out, poza, w przewidywalnej przyszłości, czy, czy raczej to jest ten scenariusz, który jest dla nas najbardziej atrakcyjny, łącznie z podscenariuszem ukraińskim, że oni będą żyć w takim państwie jak Izrael, narażonym na ciągły terror i ciągłe zagrożenie i muszą się do tego jakoś, jakoś przyzwyczaić. A my w związku z tym, czy nie powinniśmy raczej przystać na to, że ten świat, ta Europa bez Rosji albo z Rosją na dalekim tle będzie jednak bezpieczniejsza? Jak pan to widzi?
Znaczy, sami Rosjanie nie chcą być częścią tej architektury bezpieczeństwa europejskiego w którym mają swój konstruktywny, w którym mają swój konstruktywny udział. Oni, oni się sami, powiedzmy to szczerze, wyautowali się, dlatego że doprowadzili do konfliktu, do wojny w, w, w Ukrainie.
Wyautowali.
Wypowiedzieli wszystkie umowy rozbrojeniowe praktycznie. Gospodarczo, tak jak żeśmy mówili, są mniej znaczący. Bardzo się uzależniają od Chin. Więc to, co kiedyś Brzeziński mówił, że Ukraina jest takim państwem, państwem obrotowym. Tak? Mówił to obrotowym w sensie, kto, kto tam tą Ukrainę będzie kontrolował, no to będzie miał kontrolę, w, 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 będzie, czy też Rosja będzie imperium kontrolującą Ukrainę. Teraz to imperium nie będzie. Brzeziński twierdził, że wówczas się odwróci no, ku wschodowi i tam będzie kierować swoje imperialne zapędy, no ale teraz tam są Chińczycy. Więc Rosjanie się wpuś-, w, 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 znaczy weszli w taką pułapkę e, trochę bez wyjścia moim zdaniem. Stracili mnóstwo czasu. Ten okres lat de, minionej dekady, kiedy jeszcze w, po e, pierwszej dekady tego wieku, kiedy mogli e, korzystać, tak, druga kadencja Putina, mogli korzystać z tych, z tych wysokich cen energii i się modernizować.
Druga, druga kadencja Putina, nie? Jakby tak się zaczęło. I korzystali.
Oni to wszystko i korzystali.
Zmarnotrawili.
Wszystko, oni to zmarnotrawili. Cywilizacyjnie to jest kraj, który niestety się, się nie rozwija. Tu przykład, przykład chociażby czegoś, co być może rozstrzygnie o przyszłości stosunków globalnych, to jest sztuczna inteligencja, gdzie, gdzie, gdzie te układy, nakłady w, w Rosji są znikome, są absolutnie znikome. Stany Zjednoczone dominują, Chiny tuż za nimi i, i Europa w pewnym sensie.
No a to jest przyszłość.
I to, i to może rozstrzygać, więc, więc ja myślę, że powinniśmy chyba się oswoić z takim scenariuszem, że Rosja gdzie... Chyba że Rosjanie, wie pan, w każdej chwili tam coś może coś stać.
Jakiś uzwrot. Panie ambasadorze, ostatnie już pytanie i to, które jest chyba kluczowe w tej naszej rozmowie. A jak na tym wszystkim, na tym tle, które wziąwszy pod uwagę wszystkie te elementy, wygląda bezpieczeństwo naszego kraju? Czy my też przypadkiem nie zmarnowaliśmy szans, które przed nami się pojawiały? Myślę choćby o kontekście Krajowego Planu Odbudowy, funduszy, które były po, pokowidowe, mogłyby się pouruchamiać dla nas, a się nie uruchomiły. Jednak stajemy troszkę bokiem wobec tego głównego nurtu procesu integracji europejskiej. Jak pan to ocenia?
Znaczy, wie pan, ja myślę, że sytuacja jest niewesoła, tak? Że kiedy słyszymy o tym, że Polska przestaje spełniać kryteria um, dyscypliny finansowej, tak? Że, że, że dług publiczny rośnie i on jest bardzo... I te wydatki są nietransparentne. My, my nie wiemy tak do końca, jak jesteśmy zadłużeni. Więc ja mam skojarzenia jak najgorsze z tym, co się działo pod koniec komunizmu w Polsce, tak? Że nagle państwo zbankrutowało, umówmy się, nie było w stanie wypłacać swoich. Więc tutaj jakby to, że nie mamy dostępu do gigantycznych środków z Unii Europejskiej,
I mamy bardzo nikłe inwestycje, co wszyscy
mamy bardzo nikłe inwestycje, gdzieś jesteśmy w tym, w tej pułapce takiego średniego rozwoju, wie pan, to zaczyna być nieciekawe, tak? Jeszcze sytuacja bezpieczeństwa wokół i potrzeby inwestowania w, w, w bezpieczeństwo. I to jest, wydaje mi się, no tutaj każdy kolejny rząd, jakikolwiek by on nie był, no to jednak będzie kontynuował tą, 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 te wydatki na zbrojenia, no bo, no bo, no bo, bo jesteśmy tak, gdzie jesteśmy, w związku z czym skąd na to wszystko wziąć?
jesteśmy państwem przyfrontowym.
Ja się, ja się nad tym zastanawiam. Poza tym osiągnęliśmy, osiągnęliśmy bardzo mocną pozycję w Unii Europejskiej przez te pierwsze piętnaście lat, może pierwsze dziesięć lat członkostwa. I gdzieś z tą, tą pozycję zatraciliśmy. Wie pan. I to również dotyczy spraw bezpieczeństwa, spraw wykorzystania potencjału Unii Europejskiej w budowaniu swojej tożsamości obronnej w ramach NATO. Bo Europie brakuje zdolności. Europa jest bardzo uzależniona, jeżeli chodzi o operacje wojskowe, od Stanów Zjednoczonych. Natomiast mogłaby to zmieniać, gdyby była wola polityczna wykorzystać ogromne środki unijne i możliwości dokonywania wspólnych decyzji, wspólnych zakupów znacznie taniej, ze znacznie mniejszymi kosztami eksploatacji.
Było, byłoby bardzo banalne, gdybym prosił pana o jakiś optymistyczny akcent.
Rachunek jest bardzo prosty.
Myślę, że to, że ponazywał pan ambasador możliwości, jest i napawa jeszcze ciągle optymizmem, bo możliwości wciąż pozostają otwartymi i, i projekt europejski um, ciągle pozostaje dla nas atrakcyjny i w pełni otwarty. Miejmy nadzieję, że w pełni wykorzystamy te wszystkie możliwości. Moim i Państwa gościem w studio Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie podczas Europejskiego Forum Nowych Idei w Sopocie był pan ambasador Tomasz Chłoń, były ambasador Polski w Estonii i na Słowacji, a także dyrektor biura NATO w Moskwie. Rozmawialiśmy o dość skomplikowanych problemach związanych z bezpieczeństwem naszego kontynentu, Unii Europejskiej i przede wszystkim Polski. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.